Against everything I've ever stood for.
Piękna Gdynia, piękna pogoda, wspaniali goście, prelegenci, a także bardzo ciekawe debaty dotyczące technologii i przyszłości, w którą wspólnie z DQH wkraczamy.
Razem z naszym partnerem DQH odbyliśmy dzisiaj fantastyczną konferencję, na której mogli uczestnicy posłuchać o naszych rozwiązaniach, jak mogą im one pomóc w przyszłości.
Dzisiejsze spotkanie to już jest kolejne spotkanie, w którym bierzemy udział jako Związek Gmin Pomorskich. Myślę, że ono jest o tyle ważne, że pokazuje też te możliwości, które przedstawia nam rynek.
Na dzisiejszej konferencji rozmawiamy o cyberbezpieczeństwie w sensie sprzętowym, ale też i nie zapominamy o tym, że ważne są zasoby ludzkie.
Bardzo dziękuję organizatorom, w szczególności Kubie, za świetną organizację, dużą ilość klientów, duże zainteresowanie, dużo pytań, świetną atmosferę i piękny networking, który mieliśmy po konferencji razem z naszymi klientami.
Dzisiaj na zaproszenie firmy DQH miałem przyjemność opowiedzieć o firmie Lenovo, jak się rozwijała, jakie są plany na przyszłość i czym jest Lenovo One Stop Shop.
Jestem drugi raz na konferencji Future is Now zrobionej przez DQH i muszę powiedzieć, że organizacja jest kolejny raz na naprawdę wysokim poziomie. Przyjeżdżamy tutaj już drugi raz, myślę, że nie ostatni. Bardzo dużo merytorycznej treści, no i przede wszystkim wspaniałych rozmów.
Trzecia edycja konferencji Future is Now już za nami. Bardzo chciałbym podziękować za bardzo merytoryczne prelekcje naszym prelegentom i partnerom oraz wszystkim uczestnikom naszej konferencji i mam nadzieję do zobaczenia za rok.